Hej, hej, hello! Witam Was serdecznie w kolejnym dniu. A dzisiaj o czym? A dzisiaj porozmawiamy trochę o tym, jak przebiega proces i co się z nami wydarza w trakcie tego procesu zwanym życiem. <laughs> No to o czym? Jeśli chodzi o to, jak przechodzimy pewne rzeczy, to chciałabym, żebyście wiedzieli, że w momencie, kiedy spotykamy na swojej drodze określone osoby, czasem są to nowe osoby, czasem są to stare osoby, które już wcześniej były w naszym życiu, ale przez jakiś czas ich nie było i powróciły. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jak spotykamy te osoby, tak jakby każda osoba, tak kochany, dla Ciebie, tak kochana, dla Ciebie, każda nowa osoba jest dla nas informacją. Każda osoba niesie w swojej informacji całe swoje pole doświadczenia. Nie tylko doświadczenia z tego życia, ale również z innego życia. Jeśli jesteś na drodze duchowej, no to na drodze duchowej jest bardzo ważna rzecz, bo w momencie, kiedy spotykasz te osoby, ty nie tylko spotykasz te osoby, ale tak naprawdę te osoby, które spotykasz, przypominają ci twoją określoną jakość, twoją kochanie i twoją kochany, twojego życia, z innego życia, jakby z momentu, kiedy się znaliście. Czyli te spotkania dlatego są takie ważne, też one są ustalone z góry, momenty są określone po to, abyśmy mogli przypomnieć sobie siebie. I teraz tak, niektórzy przychodzą do nas przypomnieć nam siebie z dobrych czasów, a inni ze złych czasów. Pamiętajmy, że w naszej palecie barw, tak jak tutaj na ziemi, każdy z nas posiada te ciemne strony i te jasne strony. Tutaj chodzi o to, z jakich ty, kochany i ty, kochana, wartości wychodzisz. Bo ja też mogę być zła, ale mnie złość nie porywa. Ja nie będę na ciebie krzyczeć, ja nie będę ciebie bluzgać, chyba że tak wymaga twoja dusza, żebyś zrozumiał. <laughs> To inna sprawa. Ale tak naprawdę mam zintegrowaną złość, więc w momencie, kiedy przychodzi do mnie złość, ja nie będę zła. Mnie to nie porwie, jakby poczuję tą złość, zaobserwuję, że ją poczułam, że jej doświadczyłam i będę w stanie z niej wyjść, po prostu widząc, że ona się pojawiła i akceptując, że może się pojawiać. No ale dalej o tym, co mówiłam. No i po co spotykamy? Każdy człowiek na naszej drodze jest ważny. I teraz jeszcze powiem o osobach, które powracają do nas. Czyli są historie, tak, w tobie kochany i w tobie kochana, które jeszcze może do końca nie zostały uleczone. Co mam na myśli uleczone? Może być jakaś warstwa w twojej świadomości,